Dobra, chciałem wam przedstawić nowych członków mojej ekipy eksploracyjnej i różne będziemy nagrywać odcinki, coś tam vlogi czy coś, co się da tylko dla was. Więc to jest Jodzia,
Siema.
a to jest Kondzi. Kondziks. Kondziks i Jodzia. I Blender. Więc zgraliśmy się dobrą ekipą. Jeszcze do nas jeden członek dojdzie do naszego kanału. To jest bardzo ważna tajemnica, której nie można zdradzić. Bo to jest osoba, która ma ponad 1000 subskrypcji i dobiła miała 48 filmów. Ta osoba już ma 1000. Co? Ładnicie? Maluch. No. No, to jeszcze jedna osoba dojdzie. Jak się ją da namówić, no, wtedy będzie kozacko.
Za nami chyba psiarnia jedzie.
A to już nieważne. No. Więc szukamy coś jeszcze. Ej, a tam jest ten budynek, co od niego kafelki spadają. Ja pierdolę! Przywitaj się do kamery. Przestraszył mnie.
Ej, cała dojść?
No. Tam co spadały te kafelki. Ja powiedziałem, że... A, mieliśmy nagrać Urbex. Tam opuszczony domek, ale się nie udało, bo jakaś jebnięta baba nas wygoniła. Życzę jej wszystkiego najlepszego. A moim subskrybentom i nowym subskrybentom i nowym widzom wszystkiego najlepszego. No. I dziękuję za 21 subskrypcji. To mnie już bardziej, jeszcze bardziej motywuje, żeby dla was coś nagrywać specjalnego. Specjalne filmy, wszystko specjalne, co dla was. Wymyślajcie w komentarzach, co mam nagrywać. Wtedy... No. Wtedy będę to nagrywać, co będę... Zamknij dziób. To, co będziecie chcieli, będę nagrywał. Więc... A, to jest opuszczone?
Co? Żebyś wiedział.
Czekajcie. Zobaczcie, to jest niby opuszczone. Kurwa mać, musi to chyba być opuszczone. Czekaj! To... Zobaczcie.
Może tu się udamy, przepraszam. To więc do zobaczenia, na razie, cześć. Jak właśnie chcecie takie sceny albo urywki z tych nagrań, to piszcie w komentarzach. Chcemy więcej takich urywek z odcinków, a przypniemy wam wszyscy serduszko magiczne, więc piszcie w komentarzach, czy chcecie, czy nie, a my się dla was postaramy. Ja sam wpadłem na ten pomysł, więc bardzo się opłaca, na to jest fajne na tym aparacie, znaczy na telefonie najnowszym Huawei P40 Pro, więc subskrybujcie kanał. Jak chcecie więcej takich scen z odcinków, jak ktoś nas z tyłu nagrywa, to więc piszcie w komentarzach, a dla was chętnie się postaramy zrobić jeszcze raz takie sceny jak dzisiaj. Bardzo to jest fajne nawet. Podoba mi się to, sam wpadłem na ten pomysł i będzie tak ciągle, jak będziecie chcieli, więc piszcie w komentarzach, więcej chcemy takich scenek i urywek. Więc subskrybujcie kanał i piszcie komentarze i lajkujcie. Na razie, cześć.